Hejka, witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest już 15 grudnia. Tak, jest już 15 grudnia. Ja pamiętam, jak dokładnie o tej porze nagrywałam vlogmasa z 1 grudnia. To był też wtorek i też nagrywałam na dwóch lekcjach wolnych, bo we wtorki mam dwie lekcje wolne po prostu, bo mam WF-y. I dokładnie o tej samej porze nagrywałam vlogmasa z 1 grudnia, więc naprawdę <laughs> ten czas leci tak szybko. Za niedługo będzie 18 grudnia, nauczyciele u mnie w szkole mają do tego dnia wystawić oceny proponowane i po 18 grudnia już mam po prostu wolne. Tak, nie będzie lekcji zdalnych w końcu. Ja już się nie mogę doczekać po prostu. <laughs> Tak, nowy rok, wiecie, takie sprawy, Wigilia. No i teraz nauczyciele już powoli wystawiają oceny. Jak na razie jestem z nich zadowolona, nie są jeszcze wystawione ze wszystkich przedmiotów. Chyba są wystawione tylko ze czterech. Tak, chyba z czterech. I jestem zadowolona w 100%, są spoko. Zobaczymy, jak będzie z dalszymi przedmiotami. I mogę Wam w sumie pokazać mój dzisiejszy outfit. Tutaj mam teraz przed sobą lustro, które dostałam 6 grudnia. I na razie jestem w pokoju drugim, obok mojego pokoju, bo na razie dalej nie mam gdzie dać to lustro u mnie w pokoju, tak by nie ma za bardzo miejsca, więc na razie jest tu. W każdym razie na sobie mam taką świąteczną bluzę z New Yorkera, z takim piesełkiem, to jest chyba mopsik z tego, co mi się wydaje, które je ciastko i ma ubranko takiego renifera, tak? Na sobie mam takie zwykłe czarne spodnie z gwiazdkami, one chyba są H&M-u. No i oczywiście świąteczne skarpety, takie czerwone. One mają taki wzorek, ale na razie są przykryte spodniami, więc tak. No i przejdźmy do kalendarzy. Dzisiaj znowu takie tło i może zaczniemy właśnie od tego kalendarza, nie wiem czemu. Ale 15 jest tutaj i boję się, że znowu będzie szminka. Tu były szminki i jak tutaj jeszcze będzie, to naprawdę masakra będzie. No ale mam nadzieję, że jednak jest tutaj coś nowego. Dobra, na szczęście jest coś innego. Zielonego pojęcia nie wiem, co to jest. A więc tak, w tłumaczu wpisałam to, co jest tutaj na dole i wyskoczyło mi krem do skórek, więc to najprawdopodobniej jest krem do skórek. Kolejny numerek 15 w tym kalendarzu ze zawieszkami. Dzisiaj jest on otwierany jako drugi. A więc mamy takiego białego flaminga, ja już kilka zawieszek mam takich białych, więc najprawdopodobniej te zawieszki są po prostu tak pogrupowane kolorami, tylko są rozrzucone tak jakby randomowo. Balea. No i tutaj jest 15, jest w sumie nie jest jakaś największa.
Pewnie... O. Foot butter, czyli jakieś na pewno masełko. Foot to chyba są nogi, stopy. Sprawdziłam na tłumaczu, co to znaczy Fuß, no to to jest właśnie stopa, czyli mamy takie masełko do stóp. A więc mamy teraz 15 z kalendarza mojej mamy. Jest ona dość ciężka, więc zobaczmy, co tutaj jest. Chyba mamy tutaj jakąś świeczkę, tak po kształcie stwierdzam. A mamy świeczkę Yankee Candle i pachnie. O jeny, pachnie cynamonem. Ja po samym obrazku stwierdziłam, że to jest cynamon i chciałam jeszcze powąchać, ale nie no. Ja mam właśnie taki wosk cynamonowo-jabłkowy i on też mega ładnie pachnie, więc mega fajnie. Ogółem świeczki z Yankee Candle ładnie pachną. Podsumowując, w kalendarzach miałam oczywiście słodycze i różowe Jelly Belly. Mieliśmy krem do stóp, masełko bardziej, kremik do skóry, paznokci, zawieszkę flaminga oraz świeczkę o zapachu cynamonowym. Wyszłam teraz na zewnątrz, ale powiem wam, że jest zimno. <laughs> Ale wyszłam się przewietrzyć na spacerek pięknie, bo ogółem tą kartę aktywności fizycznej, którą mieliśmy zrobić, to ją się robi do 15 grudnia, a z racji takiej, że dzisiaj jest 15 grudnia, no to jeszcze dzisiaj muszę zrobić coś na temat WF-u i postanowiłam, że pospaceruję <laughs> sobie po ogrodzie, pomimo tego, że nie jest jakoś tak za ciepło, bo zimno jest. Dorunia przed chwilą sobie ze mną chodziła, ale zrezygnowała, więc mega fajnie. Chodziłam tak po ogrodzie z Dorą z, nie wiem, 10 minut już. Teraz wam coś pokażę w ogóle, co jest u mnie na tarasie w domu. <laughs> Zimno mi już, w ręce mi tak zimno, że zrobiłam coś takiego. No i teraz wam pokażę coś. U mnie na tarasie jest już choinka. Ona tylko teraz czeka na wniesienie jej do domu i ubranie, więc fajnie. Wyglądam dziwnie, tak, ale sobie spaceruję o domek. I mam dzisiaj ubraną tą czapeczkę, co wczoraj otwierałam. I mogę wam powiedzieć, że jakoś tak dziwnie wyglądam ten kołnierzyk, tak jakby powoduje, że ja jestem taka jak wulkan, taka puf i ta głowa. <laughs> Ale ogółem chyba teraz idę do domu, bo jest mi zimno, więc tak. Moje purpur rękawiczki i jedna, którą rozwaliła Dora.
Dzięki, Dora. Mogę Wam powiedzieć, że ja... Wow. <laughs> Że ja przed chwilą, no tak przed chwilą teoretycznie chwilę temu skończyłam lekcję, jest godzina 14:02, pani od biologii i chemii nam skróciła lekcję, więc mega fajnie. I zapaliłam sobie moją świeczkę i ten płomyk jest po prostu taki wielki. I jeszcze szaleje, ledwo co się ruszę, to on już zaczyna na wszystkie strony wariować. A teraz szczególnie jak mówię, to imprezę jakąś <laughs> robi i tańczy. Ale mogę Wam powiedzieć, że mega ładnie pachnie, po prostu przecudnie. Mogę Wam powiedzieć, że mi się mega podoba ten prezent w kalendarzu. Wiecie co, ja byłam tak podekscytowana, że już lekcję skończyłam i w ogóle, bo byłam po chemii i biologii, że kompletnie zapomniałam, że jeszcze mam WDŻ. Tak, i gdyby w ogóle moja mama się nie zapytała, a co z WDŻ-em, to ja bym kompletnie nie wiedziała, że WDŻ po prostu jest. I na szczęście WDŻ jest o 14:40, bo skapłam się dopiero przed chwilą, jest teraz 14:26, tak dokładnie Wam powiem. Teraz 27. I teoretycznie teraz powinna się skończyć biologia, a biologię i chemię zrobiliśmy tak jakby w jednej lekcji. Trwała ona chyba 45 minut, więc fajnie. Ale ja po prostu zapomniałam o tym WDŻ-cie, szczególnie, że dzisiaj WDŻ mają wszyscy i to, o matko. Tak, <laughs> miałabym nieobecność, jakby moja mama się nie skapła i by mi nie przypomniała, więc thank you, mama. <laughs> A więc teraz czekam jeszcze na ten WDŻ, więc tak. A w ogóle ja się cieszę, że ja nie mam na przykład WF-u online, bo ja sobie w ogóle nie wyobrażam tak jakby WF-u online. Wiem, że niektóre szkoły mają, ale to by było dziwne. Ja już wolę jednak robić to takie karty aktywności i inne rzeczy. No i teraz ogółem jeszcze będę czekała na ten WDŻ i widzimy się później. Ja już zrobiłam wszystkie lekcje. Tak, i się pouczyłam na jutrzejszy dzień, więc jest mega fajnie. I teraz Wam pokażę, co moja mama mi przyniosła. I teraz nie wiem, jak Wam to pokazać. To jest ciężkie. I uwaga, uwaga. O, no i git. No i moja mama przyniosła mi takie <laughs> sopelki na zewnątrz i będziemy dzisiaj wieszać. Zobaczymy, czy będę to nagrywała, czy nie. W każdym razie mamy takie sopelki, to jest mega ciężkie. Wygodniej mi tak. A więc mamy takie sopelki. I też mogę Wam powiedzieć, że dzisiaj na WDŻ rozmawialiśmy o świętach i o tradycjach i o takich sprawach innych, więc tak. Cały WDŻ trwał chyba ze 20 minut, coś takiego. Też fajna w sumie wiadomość, bo w Czwartek mam biologię i chemię zazwyczaj, ale w ten czwartek, w tym tygodniu nie będzie <laughs> tych dwóch lekcji, bo pani się z nami nie połączy, tylko wyśle nam pliki, które będziemy musieli po prostu przepisać do zeszytu. Więc tak, będę mogła coś tutaj jeszcze przy okazji nagrać. I też muszę doczytać książkę, lekturę, opowieść wigilijna. My to teoretycznie teraz przerabiamy. Ja przeczytałam całe 3 rozdziały, jeszcze zostały mi 2, bo ta książka ma 5 rozdziałów, ale mega długich, więc tak. Książka jest ogółem fajna. Mam opracowanie w tej książce, co jest mało ważne. A więc idę teraz czytać, no i widzimy się za chwilę. Ja już przeczytałam opowieść wigilijną, więc fajnie. I też mogę Wam powiedzieć, że są już zawieszone na moim balkonie sopelki. Nie nagrywałam Wam procesu zawieszania, bo jednak robili to moi rodzice, ale ja za to patrzyłam i mogę Wam powiedzieć, że na zewnątrz było mega, mega, mega zimno i to mega <laughs> zimno, że pomimo tego, że ja byłam w pomieszczeniu, to i tak było mi zimno, co drzwi były no tak nie do końca zamknięte, ale też nie do końca otwarte. W każdym razie teraz Wam pokażę, jak to wygląda.
No i tak to wygląda, mam nadzieję, że jakoś dobrze to pokażę. O, dobra, teraz jest git. Jest mega zimno, <laughs> czuję się... Uhu, mega zimno jest, więc pokażę Wam to w miarę szybko. No i tak to wygląda.
A więc tak wyglądają te sopelki, mi się mega podobają. I też tym akcentem będę zakończyła ten odcinek. Widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa, pa!